Jestem niezwykle zadowolony, że po raz pierwszy od 2 lat przy otwartej auli i otwartej widowni, więc myślę, że frekwencja dopisze. Ten rok będzie swego rodzaju wyzwaniem. Myślę, że mamy kilka takich elementów, które będą go budowały. Po pierwsze, dzięki bardzo korzystnej ewaluacji, czyli ocenie dyscyplin, mamy bardzo dużo nowych uprawnień do habilitowania i do doktoryzowania, więc będziemy musieli przygotować odpowiednie regulaminy, żeby uwzględnić specyfikę poszczególnych dyscyplin. Po drugie, bardzo się cieszę, że zwiększyła się prawie o 1000 osób liczba studentów, którzy po raz pierwszy przekroczą próg uczelni, więc myślę, że to jest znaczące osiągnięcie przy takiej sytuacji demograficznej, jaką mamy w naszym regionie. Po trzecie, myślę, że wszyscy obawiamy się pewnych skutków, nie tylko wynikających z nieszczęsnej wojny na Ukrainie, ale również związanych z kryzysem, który nadchodzi, czy który trwa. Więc będziemy mieli prawdopodobnie wiele problemów dotyczących z taką bieżącą działalnością. Rok akademicki rozpoczynamy w trybie stacjonarnym i dopóki będzie taka możliwość, a myślę, że jak najdłużej będziemy się starać, będziemy w ten sposób taki tradycyjny prowadzić zajęcia. To takie najważniejsze rzeczy. No i chciałbym, żeby w tym roku bardzo intensywnie podjąć działania związane z umiędzynarodowieniem uczelni. To umiędzynarodowienie niejako do nas wkroczyło, poprzez wspomniane nieszczęście, bo studenci z Ukrainy, kilkudziesięciu mamy takich studentów, ale chcielibyśmy też podejść do tego kompleksowo, to znaczy, że aby zaoferować przynajmniej po jednym albo po dwa kierunki na każdym z wydziałów w języku angielskim, żeby zainteresować również studentów z innych krajów, a póki co w tym roku po raz pierwszy powyżej 100 studentów z zagranicy rozpoczyna nowy rok akademicki. Gdy doliczymy do tego jeszcze setkę z wymiany Erasmusa, no to mamy 200 studentów. Chciałbym, żeby tych studentów zagranicznych było znacznie więcej.